To jest Boks dzisiaj z Igorem Jakubowskim. Widzieliśmy się na treningu twoim. Byłeś naładowany energią, została ta energia?
Teraz jest jeszcze więcej, wiesz, to dopiero się energia buduje. E, zrobiłem w bardzo mądry sposób wagę. Mm, dzisiaj już jest ładowanko, więc e, no już dzisiaj jest energia, wiesz, ta energia ma być na jutro, więc myślę, że będzie jej na jutro nadmiar i, i że będzie okej.
Miałem właśnie okazję być na tych treningach, pooglądać twoją tarczę z trenerem, który jest młodszy od ciebie o, o dwa lata. To nie jest codzienna sytuacja.
No nie jest codzienna sytuacja, ale ja nie jestem niecodziennym zawodnikiem, więc, więc po co nam codzienne sytuacje?
Możesz go przedstawić? To jest Jordan Kuliński, były zawodowiec, tak. Którego mieliśmy okazję oglądać jeszcze niedawno na zawodowych ringach.
Tak, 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 dokładnie. No Jordan został moim trenerem. Podjęliśmy taką decyzję pół roku temu, że, że podejmujemy współpracę ze względu na to, że Jordan zjeździł ze mną najważniejsze imprezy na świecie jeszcze jako kolega kadrowy, zna mój boks jak tak naprawdę nikt inny, a poza tym Jordan ma naprawdę zajawkę na, na, na punkcie gdzieś tam oglądania, śledzenia w ogóle rynku bokserskiego, metod treningowych i tak dalej, więc ja wiem, że to nie będzie trening jak z trenerem, który na dzień dzisiejszy ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, który ma swój mur komunistyczny przed sobą, klapki na oczy i po prostu nie można nic mu przemówić do rozumu, tylko Jordan podchodzi do treningu w sposób nowoczesny i, i oboje się przy sobie rozwijamy, bo, bo tak naprawdę y, on trenując ze mną gdzieś tam kształtuje ten swój warsztat trenerski, ja trenując z nim jeszcze i tak wiele się uczę cały czas, więc, więc to działa dwubiegunowo i, i, no i myślę, że fajne efekty przyniesie.
I co, czujesz, że trafiłeś z formą?
E, wiesz, to czy trafiłem z formą, to ci powiem jutro po walce, bo no bo tylko wtedy się dowiem, nie? Na dzień dzisiejszy jest spoko, jak widzisz, jestem zadowolony, uśmiechnięty, naładowany energią, więc nic mi za bardzo e, nie dolega. Wczoraj miałem taki dzień, gdzie tam musiałem się troszkę przysuszyć, żeby tą wagę dociąć, ale, ale no, współpracuję z Łukaszem Czerwińskim zresztą, który ma portal zrób wagę kropka p l i, i zrobił to w stu procentach profesjonalnie, nie mam e, tak naprawdę żadnych objawów jakichkolwiek robienia tej wagi, więc e, kolejnym razem też będziemy robili tak samo.
Twój rywal to Paweł Nowaczyński, zawodnik, który nie ma doświadczenia zawodowego i ma niewielkie doświadczenie amatorskie. Co ty o nim wiesz? Czy natrafiłeś na jakąś jego walkę i myślisz, że postawić się w jakiś sposób?
Wiesz, to, to jest ambitny chłopak, ambitny zawodnik, który yy, na pewno lubi się bić, chce się bić i to mu chyba najlepiej wychodzi, bo, bo yy, wirtuozem boksu on na pewno nie jest, jakimś technikiem jakiejś rewelacyjnej pracy nóg myślę, że też nie ma, yy, więc, więc myślę, że będzie chciał pójść na bitkę, a tak naprawdę jestem gotowy na każdy aspekt, bo sparowałem z zawodnikami, którzy pracują na nogach, zawodnikami, którzy yy, stoją w miejscu i lubią się bić i zawodnikami, którzy idą do przodu, więc jestem gotowy na, na każdy plan, ale no, no powiedzmy, że w swojej karierze no, przeboksowałem mm, wiele rund z różnymi zawodnikami topowymi, którzy dzisiaj, do dzisiaj są topowymi zawodnikami na świecie, jak chociażby Wasil Lewit, yy, Lawrence Okolie, który z Krzyśkiem Głowackim będzie walczył i mnóstwo, mnóstwo naprawdę zawodników, którzy, którzy byli medalistami Mistrzostw Świata, Europy, Igrzysk Olimpijskich, więc jestem gotowy na, na każdego zawodnika, jeżeli chodzi o doświadczenie. No wiadomo, że Paweł będzie chciał e, wygrać, bo każdy po to wychodzi do ringu, no ale mm, myślę, że tutaj wszystkie, wszystkie karty i wszystkie aspekty jakby całe, całego, całego rzemiosła bokserskiego są po mojej stronie. E, żadnego lekceważenia oczywiście nie ma, w pełni przepracowany obóz przygotowawczy, ale chcę, żeby to był dla mnie gdzieś tam przystanek w tej, w tej drodze na szczyt.
Właśnie, to jest, jeżeli mówimy o szczycie, to tutaj nieda-, niedaleko e, czai się finał, bo wystarczy wygrać dwie walki i będziesz walczył o pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przydałyby ci się te pieniądze, bo chyba dużo zainwestowałeś w swoje zdrowie.
Wiesz, te pięćdziesiąt tysięcy to tak naprawdę gdzieś tam by była kropla w morzu potrzeb tego wszystkiego, e, co ja zainwestowałem w swoje zdrowie. Mm, no, jeżeli chodzi o, o gdzieś tam ostatnią moją operację i, i, i leczenie, no to i Krystian Kazyczka, i Tomek Turkowski e, gdzieś tam sami, sami się zdeklarowali, że mi pomogą i, i dołożyli, dołożyli tutaj grosza do mojej ostatniej operacji, więc, więc z tego miejsca im za to dziękuję. No ale wcześniejsza operacja to jest grubo ponad stuwa, ponad sto tysięcy złotych. Nie wiem dokładnie, bo musiałbym sobie rachunki policzyć, przekalkulować, żeby to wszystko tam gdzieś złożyć. Mm. No ale widzisz, no jeżeli yy, wpakowałem tyle siana, wpakowałem w ten sport trzynaście lat swojego życia, to co ja mam innego robić? Mam yy, dryg do tego sportu, mam yy, talent, lubię ciężko pracować, z powrotem wróciła mi yy, pasja do, do boksowania, więc dla mnie to jest to, jest, yy, to miejsce, w którym powinienem być, w którym się czuję jak ryba w wodzie i, i to będę robił, więc jutro na mojej drodze staje Paweł Nowaczyński, ktokolwiek by to nie był, wchodzę i po prostu no, no, no biję go, nie?
E, czujesz, że ten boks zawodowy bardziej ci leży niż e, ten boks olimpijski?
Nie będę zbyt dużo zmieniał, jeżeli chodzi o, o to, co boksowałem w boksie olimpijskim, a o to, co będę boksował w boksie zawodowym, bo to jest... E, no zresztą zobaczcie jutro sami. Ja mam, mam gdzieś tam z Jordanem swoją taktykę, swój plan na walkę ułożony. Mm, wiemy, co robić i nie tylko z Pawłem, e, a, ale z każdym zawodnikiem, więc dla mnie, dla mnie e, po prostu no co, no nie ma, nie ma jakiejś wielkiej zmiany w tym wszystkim. To jest po prostu trochę więcej e, pilnowania głowy, trochę wyżej ręce, więcej jeszcze ruchu tego ciała, a reszta tak naprawdę, no boks jest boksem, są dwie ręce, są dwie nogi, trzeba uderzać ciosy, dobrze się poruszać i, i tyle. Jest więcej rund, akurat no trzy a cztery się nie różnią, w W S B boksowałem pięć, więc, więc jestem przyzwyczajony też do, do, do kilku rund więcej.
No ale no, no co, ja mówię, ja nie lubię opowiadać, jak wyjdę jutro do ringu i zejdę z niego y, jako zwycięzca, to, to możemy porozmawiać i wtedy ci powiem, czy jestem zadowolony, czy nie.
Powiedz jeszcze na koniec, ta waga cruiser jest dosyć nasycona w Polsce. Kto według ciebie jest, kogo najbardziej szanujesz za umiejętności w Polsce?
Jeżeli chodzi o polski rynek, no to yy, na dzień dzisiejszy uważam, że najlepszym zawodnikiem jest Mateusz Masternak, z którym przesparowałem naprawdę wiele, wiele rund. Pomagał mi, pozdrawiam serdecznie Mateusza zresztą, bo, bo pomagał mi, najpierw ja pomagałem Mateuszowi w pojedynkach, chociażby z Kalengą się przygotowywać do walk, mm, potem Mateusz pomagał mi przez tam kilka tygodni yy, przed Igrzyskami Olimpijskimi, sparowaliśmy razem, więc, więc z Mateuszem akurat się znamy bardzo dobrze i, i jego uznaję jako teraz najlepszego zawodnika kategorii cruiser w Polsce, no bo mm, drugi, yy, drugi w tej, w tej kategorii myślę, że jest Krzysztof Głowacki, mm, na równi z Michałem Cieślakiem, wiesz? Tutaj akurat ciężko, yy, ciężko mi kogoś, kogoś wy, jakby, wiesz, wysunąć na piedestał, ale to jest zdecydowanie ta trójka, czyli Masternak, yy, Cieślak i, i Główka to jest trójka zawodników, którzy moim zdaniem są w tym momencie najlepsi, no bo Krzysztof Włodarczyk już gdzieś tam bardziej idzie ku, ku schyłkowi kariery, e, jest jeszcze Adam Balski, jest tam kilku zawodników takich, e, powiedzmy, no, no ten stopień niżej, ale, ale ta trójka jednak jest, jest mimo wszystko cały czas silna.
Dobra, to zaproś jeszcze kibiców na swoją walkę.
Yy, chciałbym wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie zaprosić yy, jutro, czyli piątek, Kościerzyna, a nie dokładnie Kościerzyna, tylko Wielki Klincz. Tak, to będzie gala w Wielkim Klinczu, więc zapraszam do Wielkiego Klincza przed telewizory Polsat Sport. Wszystkich sympatyków boksu, ale nie tylko, będzie się działo, będą naprawdę fajne emocje. Zapraszamy, nie może was tam zabraknąć. Piąteczka.